Trzeba przyznać, że soundtrack Star Citizena jest naprawdę genialny. Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum i dzisiaj mam dla was kolejny odcinek już ze wspomnianej gry Star Citizen. Pomyślałem sobie, że zrobię ten odcinek z kilku względów. Przede wszystkim chciałem nieco lepiej poznać tego Star Citizena po zmianach. Dodatkowo oczywiście wyszedł nowy patch, który wprowadził kilka nowych rzeczy, jak na przykład nowa planeta arccorp, która jest praktycznie w stu procentach zabudowana, więc praktycznie nie ma tutaj ziemi, którą moglibyśmy normalnie zobaczyć na jakiejkolwiek innej planecie. Plus też, jak niektórzy z was mogli to zobaczyć, robiłem takiego live'a, gdzie chciałem zobaczyć, jak mniej więcej ten Star Citizen wygląda. Chciałem sobie zrobić kilka misji i tego typu rzeczy, żeby poznać po prostu ten świat Star Citizena. Przede wszystkim w końcu po jakimś czasie twórcy zoptymalizowali tą grę na tyle, że chodzi ona relatywnie stabilnie. Nadal ma duże problemy z F P S-ami, czasami w kosmosie jest całkiem płynnie, czyli mamy ich osiemdziesiąt, czasami jak bywałem na planecie arccorp bywało tych F P S-ów na przykład dwadzieścia, no ale generalnie ta gra już gdzieś się trzyma w tym grywalnym spektrum w większości sytuacji, więc to jest akurat całkiem spoko rzecz, która w końcu mi pozwala, aby sprawdzić ten Star Citizena z jakąś taką przyjemnością, a nie tylko męczę się przez wszystkie bugi, które tak naprawdę są w tej grze. E, więc powiedzmy sobie może w ten sposób. Najpierw co nowego tak naprawdę w Star Citizenie. Zacznijmy być może sobie tutaj od tej planety arccorp, która się pojawiła. Jak już wspomniałem, jest to planeta, która jest praktycznie w stu procentach zabudowana miastem, więc jest to jedno wielkie mega miasto, które żyje. Na razie jedyna strefa tego miasta, która jest dostępna, nazywa się Area osiemnaście, ale również tam widziałem na mapie, a raczej na mapie samej tej planety, są jakieś inne miejsca jak Area zero sześć, zero jeden i tak dalej, więc macie tutaj różne miejsca do zwiedzenia, ale raczej tam nie wylądujecie poza Area osiemnaście, dlatego że te lokacje pewnie jeszcze nie są gotowe. No ale akurat miałem okazję sobie zwiedzić to miejsce, które nazywa się Area osiemnaście.
I niektórzy z Was mogą już to miejsce pamiętać gdzieś z dalekiej historii Star Citizena. Generalnie było tak, że to miasto jakby, Area osiemnaście, zostało udostępnione jako takie demo, jak tak naprawdę, powiedzmy, twórcy sobie wyobrażają takie miasta w świecie Star Citizena, jak to mniej więcej ma wyglądać. Ale tak naprawdę nie mogliśmy sobie tam, powiedzmy, nie wiem, swobodnie lądować i startować z tego miasta. Tak naprawdę mieliśmy jeden niewielki wycinek i poza tym pojawiały się tam jakieś sklepy, które w-, e, z biegiem czasu stawały się interaktywne, no ale w sumie nic więcej. No i w końcu, kiedy twórcy zrobili, e, tą technologię lądowania na planetach, e, to też obudowali kilka różnych miejsc, na których mogliśmy wylądować już na tych planetach i o, również chcieli zrobić to miejsce Area osiemnaście. Więc ona znajduje się akurat na planecie o nazwie arccorp. No i faktycznie jest to fajne mega miasto, gdzie mamy masę sklepów, e, różnego rodzaju zakątków, w które możemy się zagnieździć. Oczywiście, jak to w Star Citizenie, to miasto ma swoje własne metro, które tutaj akurat lata w powietrzu, więc widać, że jest to takie miejsce naprawdę bardzo wysokich technologii. Jest to miejsce, które jest wręcz obrzydliwie bogate, no bo w końcu udało im się obudować całą planetę praktycznie w mieście. Więc wyobrażam sobie w rzeczywistości, że życie w czymś takim byłoby z jednej strony niesamowicie interesujące, ale i chyba również denerwujące, no bo w końcu tak naprawdę nie mamy tutaj nawet żywego drzewka, tylko wszędzie jest po prostu kupa metalu i złomu. Więc równie dobrze można byłoby się zagnieździć w jakieś dziwne miejsce na przykład, e, tej planety. No i generalnie spoko, niby w końcu możemy sobie normalnie wylądować w Area osiemnaście na planecie arccorp, niby tam możemy sobie zdobyć jakieś misje, ale poza tym tak naprawdę ta planeta w większości nie jest funkcjonalna, więc możecie sobie pooglądać, jak algorytm stworzył sobie to miasto i poza tym chyba w innym miejscu nie udało mi się wylądować. Wiem, że chciałem polecieć do jakiegoś innego miejsca, jakiś Area o sześć powiedzmy sobie w ten sposób, no i niestety nie było tam, e, dostępnych funkcji lądowania, podlatywałem bardzo blisko do samego centrum, e, tego miejsca, no i nie można było tam wylądować, więc, e, szkoda. Widać, że tutaj przynajmniej na razie twórcy, e, takie rzeczy robią manualnie. Może kiedyś pojawi się algorytm, który na przykład stworzy jakiś kawałek miasta, który również będziemy mogli sobie odwiedzić, jakieś postaci, od których można byłoby wziąć misję i tak dalej. Spoko element, że tutaj jakby twórcy, y, cały czas rozwijają, y, tę, ten świat tak naprawdę Star Citizena. Co się zmieniło? E, podobno jeszcze zmienił się model lotu, e, w atmosferze. Teraz, e, ma być on nieco zmieniony. Przede wszystkim statki, które są bardziej opływowe i które na przykład mają skrzydła, mają w atmosferze latać lepiej. Te oczywiście, które są mniej opływowe, opływowe, większe, te, które skrzydeł nie mają, e, mają latać gorzej, z tego co ja rozumiem, ale szczerze mówiąc nie grałem na tyle w Star Citizena, żeby ten model lotu tutaj jakoś porównać do tego, co było poprzednio. Mogę wam powiedzieć tylko takie bardzo ogólnikowe wrażenia, bo kiedyś model lotu tej gry naprawdę bardzo mi się nie podobał wbrew pozorom. Te statki były takie bardzo słabo się kontrolowały, typu na przykład miały masę bezwładności, ale to po prostu taką masę bezwładności, że czasami nie byłem w stanie tego kontrolować, szczególnie kiedy na przykład ruszałem myszką, to te statki po prostu były hiperaktywne i mały ruch myszką powodował to, że statek po prostu lądował nam gdzieś, nie wiem, na drugiej stronie planety. Wciśnięcie turbo powodowało w ogóle już, że statek dostawał podwójnego A D H D. A teraz widzę, że jakby twórcy troszeczkę ten model cofnęli, on nadal jest bardzo realistyczny i mało wybaczalny, ale przynajmniej teraz mam wrażenie, że tak naprawdę wiem, co się dzieje ze statkiem, wiem, jak go kontrolować. Gram tutaj akurat na myszce i klawiaturze ze względu na bardzo skomplikowane sterowanie Star Citizena i raczej joystick jest w tej grze przynajmniej na razie dość ciężko ustawić, więc wyjątkowo w tym konkretnym miejscu grałem z myszkiem i klawiaturkiem, szczególnie że było dużo przeskakiwania pomiędzy planetą, e, oczywiście chodzenie, planeta, chodzenie i tego typu rzeczy, więc e, u mnie akurat na biurku nie mam na tyle miejsca, by sobie wygodnie ustawić klawiaturka i myszka oraz mojego hotasa, więc po prostu grałem na myszku i klawiaturku, krótko mówiąc. Ale generalnie grało mi się całkiem spoko, jak już się przyzwyczaiłem do tego modelu lotu, to tutaj nawet widzę, że em, sami deweloperzy nieco ulepszyli klawiszologię po prostu, bo pojawiły się takie rzeczy jak na przykład cruise control, czyli ustawiamy sobie jak w samochodzie prędkość jakąś konkretną, no i statek sam stara się tą prędkość osiągnąć. A jeżeli chcemy kompletnie zahamować, no to wyłączamy cruise control i statek hamuje generalnie relatywnie szybko, no i potem możemy się przerzucić na takie bardzo drob-, drobiazgowe sterowanie, czyli wciskamy W, statek przyspiesza, puszczamy W, statek zwalnia i to tak całkiem zgrabnie. Również fajnie tutaj się ulepszył space brake, bo kiedy sobie wciskam ten hamulec kosmiczny, to naprawdę coś się zaczyna dziać z tym statkiem. Kiedyś miałem wrażenie, że po prostu ten przycisk był od tego, bo on już istnieje od dawna w Star Citizenie, żeby tylko spowolnić statek i poza tym nic więcej. A teraz widać, że jakby statek faktycznie bardziej agresywnie stara się hamować niż po prostu tylko wytracać prędkość. Widać, że jakby jakieś dodatkowe silniki działają. Więc to jest akurat całkiem spoko rzecz. Chciałem teraz też pogadać jeszcze o dwóch rzeczach mianowicie, no bo w końcu zdecydowałem się zrobić jakąś misję w Star Citizenie i chciałem trochę pogadać o tych moich wrażeniach, a mianowicie chciałem zrobić prostą misję typu delivery, bo już wcześniej bawiłem się w jakieś rzeczy typu zastrzel kilku tam N P C-ów, więc to jakby już znam. Chciałem zobaczyć, jak wyglądają na przykład te misje planetarne, czyli zabierz ładunek, załaduj go do statku, poleć w jakieś tam inne miejsce i odstaw ten ładunek. Generalnie misje mamy teraz bardzo łatwo dostępne, czyli otwieramy sobie ten nasz MobiGlass, no i tam mamy taką sekcję, gdzie mamy różnego rodzaju misje, które są nam oferowane. Te misje możemy oczywiście sobie sami wybrać, no i odklikujemy taką misję i powiedzmy najpierw musimy gdzieś odebrać towar, no i spoko.
Pamiętam, że pierwszą misję, którą wybrałem, no to oczywiście towar gdzieś tam pokazało mi, mam odebrać w jakimś tam danym miejscu. Dotarłem do tego miejsca, no i tymczasem paczki tak naprawdę nie było kompletnie w automacie, więc nawet nie miałem tego jak zebrać. Zresztą pokażę wam tutaj kawałek z live'a, bo to oczywiście wszystko wydarzyło się podczas mojego live'a. A lol, tu jest delivery, lol, pick up, okej, pick up. Co ja mam wziąć? Requested pickup now available. No i?
Nie ma to jak w- wziąć paczkę z paczkomatu.
Dobra, ta paczka już jest u mnie w tym. Um, boczną strony pasażera, okej. <laughs> Okay. Nie no, zajebiście! Tej paczki to nie ma! <laughs> Ah, yes. No i generalnie spoko, paczki w końcu nie odebrałem i postanowiłem sobie wziąć tak naprawdę zupełnie nową misję, która gdzieś tam kazała mi polecieć w inne miejsce w kosmosie. Więc generalnie odebrałem paczkę ze stacji, w której już się znajdowałem. Udało mi się to tym razem zrobić bez problemu. Wrzucam ją do mojego statku, wsiadam do mojego statku, no i lecę do mojej docelowej lokacji. Okazuje się jednak po drodze, że okej, oczywiście mogę wylądować sobie na tej małej stacji. Nawet wybrało mi oczywiście automatycznie miejsce do lądowania, no i zabieram tą paczkę z mojego statku po lądowaniu i podchodzę do windy, aby oczywiście uciec z landing pada. No i co się okazuje, że przycisk od windy niestety nie działa kompletnie, czyli nie jestem w stanie tak naprawdę wyjść z tego landing pada. Najgorsze jest to, że tak wolno się chodzi z tą paczką, bo wszystko oczywiście musimy zrobić ręcznie, czyli tą paczkę podnosimy ze statku, z naszą postacią idziemy z tą paczką do windy i potem ją odkładamy ewentualnie na miejsce, tak? Więc takie pierdoły. Więc niestety winda przestała działać, więc stwierdziłem, dobra, mam to w dupie, bo to już naprawdę trwało bardzo długo. Taka jedna durna misja, do, weź paczkę z punktu A i dostarcz ją do punktu B. Więc po prostu się wkurzyłem, wziąłem mój statek, tak naprawdę wrzuciłem tą paczkę z powrotem do statku, wylądowałem na jakimś landing padzie, który nawet nie był mi przydzielony, no i dostaję tam ostrzeżenie, okej, dobra, nie ląduj tutaj, bo twój statek zostanie zabrany z tej pozycji, bo lądujesz tutaj nielegalnie. Olałem to kompletnie, <laughs> szczerze przyznaję, niby mieli mi zabrać ten statek, ale w końcu go nie zabrali. Zabieram paczkę, okazuje się, że winda na drugim landing padzie działa, no i w końcu udało mi się dostać do lobby stacji, zostawiłem paczkę, pieniądze dostałem, misja została zaliczona. Ale musiałem robić naprawdę bardzo dużą ilość różnego rodzaju trików, aby tak naprawdę tą paczkę dostarczyć. Pamiętam, że w pewnym momencie miałem nawet problem z załadowaniem tej paczki do statku.
Na przykład mój statek Origin trzy sto i akurat ma specjalny luk na bagaż, czyli powiedzmy otwieramy sobie taki luk na bagaż spod spodu naszego statku, kiedy oczywiście jest on wylądowany. Kładziemy sobie tam paczkę i w teorii możemy zamknąć ten luk, aby tą paczkę gdzieś dostarczyć, tylko mój statek oczywiście się zbagował, nie mogłem tej paczki powiedzmy niestety tam wrzucić, bo po prostu luk bagażowy nie chciał się zamknąć, więc tak naprawdę jakbym wystartował, tą paczkę gdzieś bym zostawił w kosmosie, później jakimś cudem w ogóle ten luk się <laughs> zamknął, ale paczka w ogóle nie została w tym luku, tylko po prostu zrespawnowała się na ziemi z nie wiadomo jakiego powodu. Najlepsze jest to, że nie mogę po prostu tej paczki sobie wrzucić do swojej kabiny, ponieważ mój statek ma drabinkę i <laughs> zaczyna się robić ten taki durny problem. Więc idę z powrotem, biorę tutaj kolejny mój statek, który akurat ma klapę z tyłu, jak nie wiem, helikopter, którą sobie otwieramy, wrzucam tam na chama tą paczkę, zamykam tą klapę i wsiadam do mojego kokpitu w końcu. No i potem doleciałem do punktu, oczywiście problemy, problemy z windą, no i udało mi się tą paczkę dostarczyć. Więc są tego typu błędy, które są jeszcze strasznie denerwujące i naprawdę nad głupim, nad głupią misją dostarczenia paczki czasami możecie spędzać bardzo dużo czasu. Szczególnie jeżeli lecicie gdzieś bardzo daleko z daną paczką, bo nie wiem, wystrzeli wam na jakiś drugi koniec tego systemu, no to nie wiem, w Quantum Drive na przykład możecie spędzić piętnaście minut z tego co widziałem, czasami na samym locie. No i wyobraźcie sobie, że spędzacie piętnaście minut nie robiąc nic, patrzycie tylko jak wasz statek leci do swojego celu, no i okazuje się, że nie wiem, nie możecie się gdzieś dostać, bo jest bug. No to jest strasznie frustrujące, niestety. Kolejną rzeczą, o której chciałem wspomnieć, i to już powtarzałem w kolejnych jakichś tam poprzednich odcinkach ze Star Citizena i to niestety nadal się nie poprawiło. Jest czasami nawet, mam wrażenie, gorzej niż było. Jest to tak nieczytelny po prostu interfejs, że po prostu mnie to aż boli. Są takie bzdury typu lądujemy na jakiejś planecie z atmosferą. No i okej, rozumiem, że ta planeta ma być taka bardzo gorąca, pustynna i w ogóle, więc będzie nam świecić światłem w oczy, po prostu oślepi nas to. Ale generalnie staram się lecieć w jakieś miasto, którego punktu nawet nie widzę, bo jest on akurat właśnie w kolorze dokładnie tej pustyni, więc gdzieś tam widzę jakieś miasto i lecę na ślepo i mam nadzieję, że w coś nie przypierdzielę. Okej, dobra. Zza mgły już pojawia mi się trochę miasto, ale z kolei nawet nie wiem, jak wysoko jestem nad ziemią. Nie mogę zobaczyć sztucznego horyzontu, nie mogę zobaczyć, gdzie w ogóle moja broń celuje, czy gdzie mój statek nawet w ogóle leci. Mamy taki specjalny kursor, który jakby nam to pokazuje, bo po prostu on jest dokładnie znowu w tym samym kolorze co pustynia, więc ja po prostu wytężam mój wzrok tak, żeby zobaczyć, nie wiem, nawet jak szybko mój statek leci. Tak podstawowa informacja, która czasami jest, <laughs> zawsze jest nam potrzebna tak naprawdę, żeby bezpiecznie wylądować w jakimś miejscu i tego nie mogę zobaczyć. To było mega bzdurne. Dodatkowo za chwilę wam wrzucę ka- kolejny kawałek z live'a, ale żebyście mieli kontekst, co tak naprawdę się stało.
Świeżo wylądowałem swoim statkiem Origin trzysta i. Jak wspomniałem, może nie wspomniałem, w tym patchu jakby niektóre statki zostały bardzo mocno przerobione, tak aby odpowiadały one tym aktualnym standardom gry. No i między innymi mój statek Origin trzysta i wygląda zupełnie inaczej niż to, co było jakby w oryginalnym koncepcie tak naprawdę tego statku. No i ma on dużo drewna, jakichś takich fajnych, świecących się powłok, ekraników i tak dalej, bla bla bla. To sobie pewnie zobaczycie na filmiku. No i wylądowałem tym statkiem w hangarze. I w Star Citizenie jest jeszcze taka mechanika, że musimy jakby przytrzymać F i kiedy przytrzymujemy F, to ten klawisz otwiera nam duże możliwości interfejsu jakby, tak? Typu, nie wiem, otwórz jakieś drzwi w moim statku, włącz moc, wyłącz moc, włącz silniki, wyłącz silniki i tak dalej, i tak dalej. No generalnie jak lądujemy, no to procedura jest taka, żeby nasz statek był bezpieczny, wylądowaliśmy, super spoko. Wyłączamy silniki, wyłączamy moc w naszym statku i dopiero potem wychodzimy, nie? To jest akurat, powiedzmy, całkiem logiczne. Tylko że ja do cholery za pomocą tego F nie byłem w stanie zobaczyć, co się dzieje. Po prostu cały statek świeci się w środku jak psu jaja, za przeproszeniem. Macie teraz ten kawałek akurat z live'a i możecie zobaczyć sobie, jak to wyglądało.
Landing gear raised.
Dobra.
Landing gear deployed.
Jak... O, uff, okej.
Landing complete.
Uff!
Engines inactive.
To było lądowanie i teraz to jest zajebistość interfejsu, to się kuźwa tak błyszczy, że nie mogę tego kliknąć! Aaaa! Boże, dlatego... No super, nawet tu nie widzę, co się dzieje. Ten statek jest tak kuźwa zajebiście błyszczący, że nawet nie widzę na nim przycisków! Aaaa! Także tragedia, no niestety tragedia. Ten interfejs jest momentami kompletnie nieczytelny, ja nie wiem. Bardzo duża część tej gry wydaje się być czasami zaprojektowana relatywnie inteligentnie, ale za przeproszeniem ten interfejs two- tworzy jakiś po prostu kompletny kretyn, który nie zna nawet podstawowych zasad Photoshopa. No do cholery, nie wiem, typu na białym tle daje żółte napisy. No to tych żółtych napisów to możemy z lupą tak naprawdę szukać. Jakiś, nie wiem, Prosty cień nawet by rozwiązał sprawę. Na przykład gdyby interfejs dawał jakiś cień e, z tyłu za sobą, no to miało, e, te napisy miałyby, nie wiem, na przykład ciemne tło za sobą i byłoby to widać, powiedzmy, relatywnie bez problemu. Wiem, że ta widoczność w zależności od terenu będzie utrudniona, ale moim zdaniem nie powinno być nigdy takiej sytuacji, gdzie interfejsu nie widać kompletnie, tak, takich ważnych danych jak prędkość statku, a szczególnie na planetach z wysoką grawitacją będzie nam to kluczowa rzecz, którą musimy tak naprawdę sprawdzać w przypadku naszego statku, więc to jest y, absolutnie niezbędna rzecz. Więc no niestety, ten interfejs tego Star Citizena jest czasami do bani, nie wiem, nadal nie rozumiem kompletnie mapy galaktycznej na przykład. Mapa galaktyczna dla mnie jest taka kompletnie niezrozumiała. No niby ta mapa galaktyczna jest, ale tutaj coś czasami klikamy, to nie działa. Tutaj zrobimy taki zoom, że w ogóle już nie widać żadnych planet. Ciężko się zorientować, gdzie jesteśmy. Ciężko się zorientować w pozycji na planecie tak naprawdę. Dlaczego na przykład nie mam jakichś punktów, które po prostu sobie mogę, tak jak w Elitce, otworzyć nav panel i zaznaczyć. Tak, chcę wylądować tutaj. Ale nie, Star Citizen ma jakiś swój kawałek planety, gdzie musisz coś tam kliknąć, nie wiadomo co, żeby w ogóle to zadziałało, a czasami nawet <laughs> nie chce mi się tego tłumaczyć już po prostu. I ten interfejs mapy jest dla mnie tragiczny, no. Elitka akurat tutaj dam takie szybkie porównanie. Mapa galaktycz-, galaktyczna w Elitce jest mua. No po prostu wszystko można tam znaleźć, przefiltrować, zobaczyć. Jeżeli interesuje nas jakiś jeden drobny kawałek, jeden kawałek drobny systemu, no to okej, może czasami troszeczkę będzie trzeba tą map- mapę zmanipulować, ale zawsze zaznaczymy ten system w Elitce zwykle, o który nam chodzi. W Star Citizenie generalnie to polega na naszym szczęściu, czy uda nam się taki element zaznaczyć, czy być może Star Citizen stwierdzi, że nie możemy tego zaznaczyć, więc... No. Mają jeszcze tutaj całkiem sporo do roboty, więc powiem może w ten sposób, jest zdecydowanie lepiej niż to, co było kiedyś, gdzie ta gra była dla mnie kompletnie niegrywalna, głównie przez swój framerate. Naprawili problem framerate'u, częściowo przynajmniej. Gra nadal jest bardzo niestabilna, ale przynajmniej w tych kluczowych momentach mam takie wrażenie, że już naprawdę działa nie najgorzej. Choć oczywiście nadal muszą tutaj zrobić bardzo dużą optymalizację, bo jest tutaj dość duży skok. No ja chciałbym chociaż, żeby przynajmniej na razie ta gra działała w minimalnie trzydziestu F P S-ach, a jeżeli jest tych F P S-ów więcej, to się często zdarza, kiedy już jesteśmy na przykład w kosmosie, chciałbym, żeby to mniej więcej tak wyglądało. No ale przynajmniej ta gra już jest w takim stanie, że możemy sobie sprawdzić to demo i troszkę pograć, a nie na przykład przez dwadzieścia cztery godziny mamy dwadzieścia klatki na sekundę, jak to na przykład bywało poprzednio w przypadku Star Citizena. Więc o tym też jakby chciałem wspomnieć.
Eee, misje są nadal takie dość proste, więc może nie będą one tutaj stanowiły dla nas jakiejś niesamowitej fabuły i nie wiadomo czego. E, widziałem czasami na niektórych planetach już nawet jakieś postacie, które miały animację, jakieś tam swo- swoją taką gadkę, jakieś postacie, które mogłyby nam dawać jakieś różnego rodzaju misje fabularne, więc nawet taka postać chyba jest tutaj na arccorp, e, ale generalnie ona nie miała akurat w danym momencie żadnych misji dla mnie, więc nie miałem okazji tego sprawdzić. Sprawdziłem sobie tylko jakieś proste misje typu zabij tutaj ludzi, e, dostarcz coś tam, więc takie raczej pierdółki, tak? Nie jest tego jeszcze jakby za dużo. Star Citizen w tej chwili jest takim dużym, grywalnym demem, które możemy sobie sprawdzić. Świat przynajmniej na razie robi naprawdę piorunujące wrażenie. Tego Star Citizenowi odebrać nie mogę. Naprawdę arccorp zrobił na mnie bardzo duże wrażenie, choć chciałbym, żeby więcej tej planety na przykład było do odkrycia, ale to przyjdzie z czasem, um, więc lądowanie na planetach jest naprawdę genialne. Sama eksploracja tej gry przynajmniej jest na razie całkiem, całkiem spoko. Widzę, że nawet twórcy nieco już poprawili tutaj um, rzeczy typu modyfikacja naszego statków, to też chcę się jakby troszeczkę głębiej um, tutaj um, tym tematem zainteresować, więc zobaczymy, no może więcej czasu poświęcę tej grze, nie wiem, czy będę miał cierpliwość czasami ze względu na bugi, ale przynajmniej postaram się to zrobić. Dobra. Myślę, że to chyba wszystko na temat Star Citizena. No, zmiany, oczywiście można byłoby się tutaj rozpowiadać pewnie godzinami, co tak naprawdę zmienili w świecie Star Citizena, aczkolwiek na razie nie jest to gra w gotowym stanie i nie chce mi się rozpowiadać <laughs> rzeczy typu Lala Givera zyskała tutaj czas przeładowania na poziomie zero przecinek osiem sekund w porównaniu do jednej sekundy, która była wcześniej. Nie, nie, <laughs> tego nie będziemy jeszcze robić. Na razie chciałbym, żeby Star Citizen działał, a działa połowicznie i tu jest, <laughs> to jest już chociaż sukces w przypadku tej gry i jej skali. Więc wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć.